Cześć! Dziś przybywam do Was z takim tematem, jak być pewniejszą siebie przed obiektywem.
Please don't let me down.
Od razu powiem, że nie jestem absolutnie guru pewności siebie. Jestem osobą, która cały czas jest na drodze tego, aby czuć się po prostu pewną siebie na co dzień. Są różne sytuacje, różne momenty, wzloty, upadki. Czasem mamy okres, kiedy czujemy się na zasadzie mam tę moc. A czasami są takie dni, jakaś nieudana sytuacja, może coś nie tak z klientem, a może prywatne sprawy, które sprawiają, że po prostu ta pewność siebie troszeczkę spada, czasami nawet bardzo, więc jakby nie chcę tutaj tak koloryzować, mówić, że zawsze będzie super, bo nie. Natomiast wydaje mi się, że, znaczy nie wiem, może są takie osoby, które w całej ciągłości życia czują się absolutnie pewne siebie, pewnie można to też wypracować, natomiast wydaje mi się, że najzdrowszym podejściem jest takie zaakceptowanie pewnej chwiejności, ale przy tym wszystkim stworzenie sobie takiego trzonu w głowie, e, który jakby takiej świadomości racjonalnej, wiecie, nie emocji, tylko takich racjonalnych przekonań, do których zawsze możemy się odwołać. I ja jestem na przykład osobą dosyć, jestem... Mm, postrzegam się jako twórcę i mam pewną wrażliwość w sobie. Staram się cały czas budować w głowie pewne przekonania, które mi pomagają w tych gorszych e, momentach. No ale <laughs> dużo tego gadania może e, do rzeczy. Aczkolwiek myślę, że też są różne osobowości, prawda? Są osoby, które są dużo bardziej stabilne emocjonalnie e, i, i może łatwiej im o tą pewność siebie. Nie wiem, dajcie znać mi w komentarzach. Jestem ciekawa, jak wy siebie postrzegacie. Czy, czy raczej stabilna samoocena, czy, czy ona też się waha, czy raczej jest w którąś stronę przechylona. E, napiszcie mi w komentarzu. No i tak. I słuchajcie, na pewno mm, z tego, co robiłam research na Instagramie, wiem, że dużo z Was, kobiet, biznesów, marek osobistych, ale po prostu kobiet, które, które mnie obserwują, um, obawiacie się tego, że jeżeli zaczniecie publikować swoje filmy, filmy, to spotkacie się z hejtem, z negatywnymi komentarzami. No i co zrobić, jeżeli tkwi w Was takie przekonanie, że będą mówić źle, coś mi niemiłego napiszą? Ja y, oczywiście też mam świadomość, że może tak być, natomiast myślę sobie o jednej rzeczy. Jeżeli ja teraz y, rozkręcam swój kanał na YouTubie i oczywiście mogę się spotkać z niemiłymi stwierdzeniami, y, natomiast myślę sobie, że dla mnie y, na przykład kanał na YouTubie albo w ogóle tworzenie filmów, publikowanie filmów na Facebooku, na Instagramie jest narzędziem, narzędziem mojej pracy, który ma mnie wznieść na kolejne etapy. Ja mam swój cel, chcę zbudować swoją rozpoznawalność i pozycję ekspercką w tym, co robię. I wiem, że są pewne kroki, które muszę wykonać, aby ten cel osiągnąć i filmy są po prostu jednym z nich. To jest sposób, w jaki buduję kontakt, buduję więzi z, mo- z moimi odbiorcami. Więc e, tak to potraktuj. Jeżeli się pojawią negatywne komentarze, staraj się nie brać ich w sposób personalny i niech problemy innych osób, które mają ujście właśnie w takich negatywnych komentarzach, nie będą e, silniejsze e, i nie podetną ci skrzydeł. Dlaczego ma tak być? Jakby to jest twoje życie i e, to, że ktoś ma jakiś problem, no trudno. <laughs> Trzeba, trzeba sięgać po swoje i samemu e, kierować tym swoim losem. E, kolejna rzecz to jest taki, taka już technika stricte związana już z samym procesem e, nagrywania filmów. Mianowicie, jeżeli mówisz, nie wiem, stawiasz telefon, do którego chcesz mówić, albo właśnie aparat i, i czujesz taki, mm, od razu się spinasz e, i czujesz, że nie jesteś sobą, e, to warto sobie na przykład wyobrazić, że po drugiej stronie za obiektywem siedzi życzliwa, ciepła, e, dobrze życząca tobie osoba. E, jeśli masz taką w swoim otoczeniu, wierzę, że jest taka osoba, i która się po prostu do ciebie uśmiecha i, i wierzy w ciebie, w twoje możliwości. Wtedy po prostu wyobraź sobie to, bo spinamy się dlatego, bo czujemy, że po drugiej stronie jest krytyka i ocena, tak? Że po drugiej stronie jest ktoś, kto już nas ocenia. A my musimy sobie wyobrazić, że jest tam ktoś, kto nas bardzo kocha i w ogóle właśnie jest, bardzo dobrze nam życzy. I to od razu też wprowadza w lepszy nastrój. Niektórzy też mają taką radę, żeby powiesić sobie nawet zdjęcie takiej osoby, na którą jak patrzysz, to po prostu jest ci jakoś tak lepiej. Kolejna rada jest taka, abyś wyobraziła sobie, jaki tak naprawdę, to już było trochę wcześniej odnośnie tego hejtu, ale właśnie jaki tak naprawdę ma cel to twoje nagrywanie i mówienie. Dobrze jest sobie wyobrazić, że po prostu chcesz przekazać swoją wiedzę. To nie jest tak, że musisz wiedzieć absolutnie wszystko. Jest pewien zakres wiedzy, który masz, który może posłużyć innym osobom i właśnie chcesz to teraz zrobić, przekazać to, co wiesz. Jeżeli komuś to się do czegoś przyda, jeżeli dla kogoś to będzie przydatne, no to super. Jeżeli nie, no to nie jest to twój odbiorca. Czyli celem twoim jest, żeby podzielić się wiedzą i pomóc Twoim odbiorcom. Kolejna rzecz jest taka, o której warto mieć świadomość, że nie jesteś sama. Taką obawę Myślę, że ma większość osób, która zaczyna nagrywać siebie, mówić do kamery, wypowiadać się publicznie. Nie wydaje mi się, żeby były osoby, znaczy może są takie osoby, ale myślę, że są w mniejszości takie, które od razu wychodzą, mają pełne flow e, mówienia. Okej, może są takie osoby. Myślę, że to jest jednak mniejszość i większość z nas i także większość mówców, którzy są uznanymi mówcami, po prostu się tej em, techniki mówienia uczyła. To jest pewna technika, to jest pewien, um, pewien też um, oswojenie się ze sobą, ze swoim głosem, z tym, jak wyglądamy na, w aparacie. Nie zawsze się sobie podobamy na aparacie, na filmie od razu. Nie zawsze lubimy swój głos. Wielu aktorów nie do końca lubi siebie oglądać na ekranach. Niektórzy dziennikarze też mieli problem z oswojeniem się ze swoim głosem. Po prostu tak jest. Natomiast naszym celem nie jest to, żeby mieć najpie- wygrać konkurs na najpiękniejszy głos i e, być Miss Polski, tylko to, żeby znowu przekazać, e, przekazać wiedzę. No i ostatnia taka rada. Um, może być tak, że zanim zaczniesz nagrywać, zanim włączysz aparat, telefon, e, przychodzą ci do głowy jakieś takie myśli w stylu tak naprawdę nie mam nic do powiedzenia, kto mnie będzie słuchał, zmarnuję tylko czas, w zasadzie to są nudy albo może to być nikomu nieprzydatne. Takie, wiecie, troszeczkę krytyczne myśli, dialog taki nie, nieprzychylny, wewnętrzny, no to wtedy po prostu warto jest na chwilkę się zatrzymać, przypomnieć sobie o swoich sukcesach, przypomnieć sobie to, za co ludzie Was cenią, jak pomagaliście ludziom, w czym jesteście dobrzy, co Wam wyszło, czyli wiecie, takie pozytywne afirmacje, stanąć sobie przed lustrem, zrobić sobie ładny makijaż i tak dalej, żebyście poczuły się dobrze i powtórzyć sobie, że, że tak, właśnie to ja mogę być tą osobą, która się wypowiada i chcę tego w swoim życiu, dam radę. Jak inni dali radę, to dlaczego ja nie? Nikt nie był od początku, nikt nie jest od początku idealny, a po prostu ludzie, którzy nam się wydają, że są idealni albo że imponują nam w jakichś kwestiach, po prostu przeszli już swoją drogę, więc to jest Twoja droga. No i cóż, moja droga to Twoja droga, czas działać. Ale jeszcze mam dla Was niespodziankę. Na mojej stronie w w w kropka dorota bialkowska kropka p l jest do pobrania checklista i tam jest jeszcze sześć Punktów, jeszcze sześć kwestii, które Wam pomogą oswoić się z, z kamerą i być pewniejszą siebie przed obiektywem. Chyba pięć jest nowych, o jednej tutaj już wspomniałam, więc pobierzcie sobie tą checklistę. No i oczywiście napiszcie mi w komentarzach, co Wy o tym myślicie, jak z Waszym oporem, czy czujecie się pewnie przed obiektywem, czy macie jakieś negatywne myśli, jeżeli tak, to jakie, co Was w ogóle powstrzymuje przed nagraniem, jeżeli jest coś takiego, a jeżeli macie już jakieś sukcesy w tym zakresie, to też mi koniecznie napiszcie, będę się do tego odnosić. Także miłego dnia, pa pa!